Dzień dobry, Arturze, witam Cię w nowym roku po raz pierwszy.
Witam serdecznie, witam wszystkich Twoich słuchaczy po takiej długiej nieobecności.
Cześć, cześć, cześć. Tak, no i tak sobie tu opowiadamy z Arturem, że fajnie by było po prostu pewne tematy opracować i przekazać dla Was, więc spodziewajcie się, że może coś będzie oprócz naszych rozmów z Arturem, to może coś będzie jeszcze też innego ciekawego. Ale my dzisiaj wracamy do tych twoich staropolskich opowieści, Artur.
Właśnie, bo już się zbliża praktycznie Wielki Post i chciałem parę słów powiedzieć na temat tego staropolskiego Wielkiego Postu, bo oczywiście najciekawszą rzeczą jest to, że w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nastąpił chrzest Polski, jak wszyscy wiecie, i teoretycznie on usunął pogaństwo. Nie wiem, czy w ogóle wiecie, bo tam najczęściej się ludzie kłócą i mówią coś takiego, że no Watykan taki ma wpływ na Polskę, a nie inny i tak dalej, i tak dalej. No ale zaraz, zaraz. W dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, kiedy był chrzest Polski, głównym warunkiem tego chrztu Polski było, że Polska będzie lennem Watykanu. I tak też zrobił Mieszko pierwszy. A dopóki się prawa nie zmieni, to prawo jest wiążące. <laughs> Także to jest, to jest taki fakt historyczny, szczerze mówiąc, o którym rzadko kto o tym wie, nie?
Czyli,
No.
czyli po prostu został oddany w lenno.
Taka, tak, tak, tak to było i to był jeden z warunków chrztu Polski. Ale powiem wam szczerze, wracając do postu, nie ma jakichś takich przekazów ciekawszych, czy przed, załóżmy, chrztem Polski w ogóle była sytuacja, że był post w Polsce jakoś tam w tych słowiańskich regionach utrzymywany.
Mhm.
Być może tak, w celach leczniczych, do czego jeszcze zresztą przejdziemy, no bo tak naprawdę jeszcze praktycznie w jedenastym wieku to chrześcijaństwo było dla Polaków, szczerze mówiąc, obcą wiarą, bo delikatnie powiem tak, no trudno jest wyplenić z dnia na dzień jedną rzecz w ludzie, prawda? I ogólnie chrzest dokonał takiego, bym powiedział, pozornego tylko przewrotu, bo teoretycznie ten kult pogański zniknął, ale gros ludzi pozostało wiernych swoim bożkom, ta, bożkom, tak? No i szczerze mówiąc, nawet w dwunastym wieku, z tego co wiemy z kronik rozmaitych, to wiemy, że ten wpływ Kościoła na ziemiach polskich był taki troszeczkę, bym powiedział, oporny. I Delikatnie mówiąc, te zasady, które starał się wprowadzić Kościół w Polsce, tak naprawdę dopiero umocniły się w piętnastym wieku. Gdzieś w okolicach dopiero bitwy pod Grunwaldem, za panowania...
Czy chcesz powiedzieć na to, że, że do tego piętnastego wieku to było takie pół na pół, trochę śred-, trochę pogaństwa i...
Do tego, do tego, słuchaj, do tego piętnastego wieku było to bardzo ciężko pewne rzeczy wprowadzić. I też możemy mówić nawet e, teoretycznie, że synod w Elwirze w trzysta szóstym roku czy trzysta piątym roku on tam był, on wprowadził celibat teoretycznie, a prawda jest taka, z kronik wiemy, że biskupi i księża do szesnastego wieku w Polsce mieli kochanki.
Mhm.
I to też jest w kronikach, prawda?
No tak. No i, i chyba do dzisiaj mają, nie? Nie.
No, <laughs> no, no tak, tak, tyle, tylko że wtedy bardziej w sposób oficjalny, prawda?
Tak im zostało. Rozumiem.
E, powiedzmy sobie szczerze. E, no ale dobrze, wróćmy sobie do naszych tematów związanych z postem, dlatego że e, w Polsce był mały post i wielki post. I już w okresie szlachty był obchodzony i mały post, i wielki post. I rzadko kto o tym wie. Tym małym postem był tak naprawdę adwent.
Mhm.
Adwent, czyli cztery te tygodnie, bo polscy katolicy tak naprawdę te tygodnie i miesiące odliczają według kalendarza kościelnego, czyli od pierwszej niedzieli Adwentu tak naprawdę. I dawniej Adwent, który miał miejsce i on najczęściej zawsze jest między dwudziestym siódmym listopada a trzecim grudnia. Tak mniej więcej on, on, on wypada, więc ogólnie, to znaczy pierwsza niedziela oczywiście Adwentu się zaczyna.
Mm. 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 Tak.
Między dwudziestym siódmym listopada a trzecim grudnia. Czasami też się zdarzy, że czwarta niedziela Adwentu jest również Bożym Narodzeniem, bo też tak w niektórych, w niektóre lata przypadało. No ale powiem wam szczerze, że sytuacja z postem była dosyć grubsza niż teraz, jak w tej chwili, bo posty były w piątki, w środy i w soboty. Nie tylko w piątek jak teraz. Co więcej, dawniej oczywiście, zobaczcie, że tylko w Polsce się mówi, że istnieje mięso, istnieją ryby. A przecież na całym świecie ryby to jest białe mięso, prawda?
No tak, tak.
Co więcej wam powiem, jedzenie postne, czyli jedzenie z ryb. No wybaczcie, ale czasami w tej chwili ryby są droższe od mięsa, nie?
No tak.
I dobre ryb, i dobre ryby są dużo droższe, więc ten post w środy, piątki i soboty, powiem wam, obowiązywał praktycznie wśród szlachty już przez cały rok. To jest najważniejsza sprawa. Przez cały rok poszczono w piątki, w soboty i w środy, praktycznie w każdym tygodniu. Oczywiście piątkowego postu nie trzeba nikomu tłumaczyć, bo tu chodziło o upamiętnienie ukrzyżowania Chrystusa.
Ale dlaczego w środy? No niektórzy uważali, że Pan Jezus podobno urodził się w środę. Tak przynajmniej mawiano, no nie, w, w pradawnych wiekach. Co więcej, na przykład Wielki Czwartek wiemy, co się działo, Wielki Piątek wiemy, co się działo, a co się działo Wielki, Wielką Środę? No podobno w Wielką Środę Judasz sprzedał Jezusa, tak? Według tradycji ogólnie.
Mm, mhm.
I Jezus został w środę pojmany. W sobotę natomiast poszczono tak naprawdę, żeby uczcić dziewictwo Najświętszej Maryi Panny. I co więcej, w szesnastym wieku biskup Płocki, ode mnie z Płocka, Erazm Ciołek przywiózł z Rzymu takie papieskie pozwolenie, że można w środy jeść mięso. Ogólnie. Tak naprawdę, co więcej wam powiem, on te przyzwolenie dał i tą dyspensę, ale ludzie stwierdzili, że oni nie za bardzo są godni i dalej będą pościć w tą środę, tak? No i tutaj to wszystko dalej się bardziej jakoś tam kręciło, bo ta dyspensa się rozchodziła na poszczególne diecezje, na poszczególne regiony. W niektórych regionach poszczono dalej w środę, w niektórych zrezygnowano. Było to już inaczej. No ale ponieważ e, początek Wielkiego Postu to jest Środa Popielcowa, moi drodzy, to przed Środą Popielcową, bo oczywiście tydzień przed Środą Popielcową mamy e, Tłusty Czwartek, prawda?
Tak, tak. Mhm.
Tłusty Czwartek mamy, kończy się karnawał i nadchodzi właśnie Środa Popielcowa, która praktycznie w tradycji ludowej, bym powiedział, była takim dniem, którym ścierały się właśnie te karnawałowe uciechy i ta wielkopostna powaga, tak bym to ujął, bo szczerze mówiąc karnawał nie tak łatwo dawał za wygraną, no i przejście od tej zabawy do postu jeszcze wywoływało przeróżne żarty, tak? Bo na początku dwudziestego wieku były też jeszcze żywe niektóre zwyczaje, takie zapustne, że na przykład z dziewczynami, z kobietami spotykano się w karczmach, że były tańce, dawniej nazywano na wysoki len, czyli przy, przyczepiano różne takie kawałki lnu starym pannom, starym kawalerom, czy też się odbywały różne pochody maszkar, tak samo.
Mhm.
No i to był taki okres przełomowy, ta Środa Popielcowa, tak, więc
Artur, jeśli, jeśli mi wolno wejść w słowo, bo tak się zaciekawiłem, y, czy były jakieś konsekwencje ujemne dla kogoś, kto nie stosował postu w tamtym czasie?
W dużej mierze tak. Dlaczego? Pamiętajmy o jednej rzeczy, że wtedy w Polsce było dużo mniej ludzi. Nam jest bardzo trudno, wiecie, uświadomić sobie jedną rzecz. W chwili obecnej w Polsce jest załóżmy trzydzieści sześć czy trzydzieści siedem milionów ludzi, tak?
Mhm.
A weźmy sobie siedemnasty wiek, gdzie Polska była największa terytorialnie i praktycznie prawie pod Moskwę sięgała, to Polska była sześciokrotnie większa od obecnego obszaru, prawda? I cały obszar Polski zamieszkiwało jedenaście milionów zaledwie.
Mhm. No tak. Jedna czwarta.
No i teraz, i teraz właśnie delikatnie, wiem, że nie lubisz tego wchodzenia na politykę, ale na przykład często obecnie się brało, tłumaczyło, że a dawniej w Polsce mieszkali wszyscy, i Polacy, i Ukraińcy, i Białorusini, i Żydzi, i Ormianie, i wszyscy i tak dalej. Tak, tylko pamiętajmy o tym, że to był teren sześciokrotnie, sześciokrotnie większy.
Byli roz, rozsiani po wielkim terenie.
Ukraińcy mieszkali na Ukrainie, a Polacy mieszkali w Polsce. To była kompletnie inna rzeczywistość, prawda?
Mhm.
Tak to, tak to ogólnie było.
No to dzie- dzięki ci za to wyjaśnienie.
No tak, no ta, ta, taka prawda była, więc to nie można teraz mówić, że jak wtedy to się spisało, to i teraz też to się spisze.
No,
No bo jeżeli zdusisz ludzi na mniejszym obszarze, to się zacznie, zacznie być tłoczno, no to jest, no wiesz.
no tak.
Weźmy też sobie, ty znasz bardzo dobrze na pewno też porównanie, że ile na wschodzie Stanów Zjednoczonych ludzi mieszka, ile, a ile na zachodzie, prawda? Istnieje bardzo duży teren, gdzie istnieją stany, które są bardzo mało liczne, nazwijmy to, prawda?
Mhm.
Po środku.
No tak, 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 tak. Są takie stany, które, które mają tam, nie mają nawet miliona, gdzie tam trzysta tysięcy, a wielki obszar.
Po środku, tak. No.
Mhm.
Tak, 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 więc to wygląda. Także mamy Środę Popielcową, więc ogólnie do północy, do Środy Popielcowej jeszcze imprezy były i zabawy były, natomiast od północy już w sumie poszczono, prawda? I to jest bardzo ciekawy okres, bo Środa Popielcowa była pierwszym dniem właśnie, jest praktycznie pierwszym dniem Wielkiego Postu. W tym dniu nie tylko obowiązywał post ścisły, ale też i abstynencja, prawda? Więc te kościelne obrzędy Środy Popielcowej mówiły wyraźnie, że jest koniec zabaw zapustnych, no i wtedy ostatecznie zaczęły królować trzy rzeczy. Zaczął królować żur, zaczął królować śledź, bo śledź był rybą postną, prawda? I oczywiście następowała e, powaga.
Ty, wiesz, te, te elementy y, kuchenne <laughs> zaostrzają mój apetyt, bo ja kocham żur.
E,
Żur, ale taki żur pra-
a ja kocham śledzie na, na różne sposoby.
też, też. I
Ale powiem ci, że jak jeździłem po Polsce, Zygi, to żur też nie jest taki sam, bo inny jest na Śląsku, inny jest kompletnie w krakowskim, inny jest...
no, tak. Na Śląsku jest bardzo kwaśny ten żur i on jest zrobiony z ciemnej mąki.
Mhm. Zgadza się. Natomiast wiesz, w niektórych regionach dodaje się jajko, w niektórych się nie dodaje jajka, różne inne tam są dodatki do tego żuru, w niektórym...
Żur postny był tylko z kartoflami.
No to ja ci lepiej jeszcze powiem, bo ja na przykład bardzo lubię kartoflankę, proszę ciebie, i ja dałem taką kartoflankę berlińską, gdzie tam się dodaje boczek, obsmaża i tak dalej, ona jest super, super, ale w staropolskich zwyczajach istniała kartoflanka postna na Wielki Post i w tej kartoflance nie było ani boczku, ani kiełbasy, tylko dodawano rodzynki, dodawano, to, to była kartoflanka, ziemniaki na słodko robione, fantastyczna sprawa.
Mhm. Tak. O. Mhm.
W sobotę zjadłem ostatni garnek w domu, bo sobie zrobiłem, nawet film zrobiłem, na kanale się pojawi na temat no, kartoflanki postnej.
O, tak?
Jest to fantastyczna sprawa, kiedyś możemy sobie o tym porozmawiać, tak?
To co tam jeszcze mieliśmy postnego w tamtym czasie, w staropolskim poście?
Przede wszystkim ryby królowały. Przede wszystkim ryby królowały, do tego jeszcze za chwileczkę podejdę, tylko powiem tak, że w środę popielcową jest popiół, tak?
Mhm.
Dlatego, że popiół, jako ta, w ogóle skąd się bierze popiół na środę popielcową? Ano są palone zawsze po niedzieli palmowej palmy i z tych palem jest popiół i ten popiół przechowywany jest na środę popielcową. Ale popiół jako ta pozostałość po ogniu od wieku była takim symbolem przemijania tego, co ziemskie, jakimś takim symbolem śmierci, bo materia rozpada się w proch, bym powiedział. No jest pokora, smutek, skrucha, więc tak naprawdę coś więcej wam powiem, że posypywanie głów popiołem to było już znane zarówno Egipcjanom, jak i Grekom, jak i Arabom, jak i Żydom, tak?
Mhm.
Bo w starożytności był to obrzęd, który był związany z ogólną taką, bym powiedział, pokutą. No i tutaj zaczyna się oczywiście okres Środy Popielcowej, czyli okres Wielkiego Postu, czyli po staropolsku nazywano to Jejum Quadragesime, czyli Jejum Quadragesime to był Wielki Post. No i pierwsze wzmianki w ogóle o ustanowieniu przez Kościół tego święta, ogólnie o święta Wielkiej Nocy, no i poprzedzającego ją postu, to zawdzięczamy rzymskiemu filozofowi Tertulianowi. One mówią, że wcześniej był dwudniowy post. Święty Ireneusz pisał też o takim tygodniowym poście wielkanocnym, który był odprawiany w Galii mniej więcej w sto dziewięćdziesiątym roku. No i początkowo rozpoczynał się on w szóstą niedzielę przed Wielkanocą, prawda? Zgodnie w ogóle z nauką Kościoła Wielki Post ma, podobnie jak wszystkie w ogóle posty chrześcijańskie, znaczenie takie oczyszczające, umartwiające i ma nakłamać, nakłaniać do takiej wielkiej refleksji, tak? To jest, to jest tego typu kwestia. No nie wiem, czy w ogóle wiecie, że istniały też w dawnej Polsce zarówno półpoście, istniało coś takiego jak półpoście i istniały postne zabawy, bo ciszę i spokój Wielkiego Postu postu w ogóle przerywał tak najczęściej jeden dzień. To były takie dosyć hałaśliwe obchody półpościa. Tam wtedy łomotano takimi grzechotkami, były krzyki, śmiechy, rozbijano garnki.
W tym, w tym półpościu.
Na półpościu, tak. Półpoście było też nazywane czasami śródpościem. Ono przypadało zawsze w czwartek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu, bo po prostu to była połowa Wielkiego Postu, prawda?
Mhm. Mhm, mhm.
To była połowa Wielkiego Postu yy, i dawniej w drugiej połowie postu nie jedzono nawet i nie wolno było jeść nawet potraw gotowanych. To jest ciekawe.
Mhm.
To, że poszczono, to jest jedna sprawa, ale nawet nie wolno było nic gotować od połowy Wielkiego Postu, tak?
Rozumiem.
I dlaczego? Dlatego właśnie w półpoście symbolicznie tłuczono garki, które były z gliny, żeby nikogo nie kusiło, że, że ma brać i tam gotować, prawda?
Żeby, żeby nie gotował.
E, Oczywiście te, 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 te garki rozbijano, one były wypełniane popiołem, je rozbijano o drzwi różnych domów, ale tylko tych domów, gdzie była panna na wydaniu. I to jest też istotne.
Mhm.
To te drzwi rozbijano, te garki i dlatego też um, mówiono, że te półpoście, nazywano bardzo często, że te półpoście było dniem garkotłuka. Tak to nazywano, dzień garkotłuka ogólnie.
To słowo mi nie jest obce, garkotłuk.
No i to przetrwało w sumie z tych dawnych, z tych dawnych czasów, tak? W tym dniu półpościa oczywiście też żartowano, bym powiedział w sposób taki nawet i niewybredny, bo kawalerowie obsypywia, tak jak mamy na przykład nalany poniedziałek wodą, to w półpoście obsypywano ludzi popiołem w ogóle, żeby było ciekawiej.
Mhm.
I tak naprawdę to mniej więcej tak funkcjonowało jak lany poniedziałek obecnie, chociaż obecnie to już jest wielce zabronione prawie, bo to ludzie się teraz nie wiem o co oburzą, nie? Teraz ludzie się to praktycznie o wszystko oburzą.
No tak.
Także mamy te tradycje, które nie są znane. Co więcej, powiem taką ciekawostkę, że z tą połową Wielkiego Postu też związany jest taki zwyczaj topienia marzanny, prawda? Jest to zwyczaj bardzo Tak, jest to zwyczaj bardzo popularny i w Wielkopolsce, i na Śląsku, i w zachodnich regionach w sumie krakowskiego, bo wtedy się robi taką drewnianą, słomianą kukłę, symbol zimy, ubiera się w kobiecy strój, niosło, niosło się ją przez całą wioskę aż do rzeki, tam ją rozbierano, wrzucano do wody, no i oczywiście po utopieniu tej marzanny, czyli tej zimy, rozbiegano się zawsze do domu.
No to, to chyba wszyscy znają. Idzie się do rzeki.
Na Górnym Śląsku w ogóle, w okolicach Góry Świętej Anny na Opolszczyźnie, Wielką Środę wieczorem w ogóle urządzano taką obrzędową zabawę, która Zapowiadała koniec Wielkiego Postu i ona w ogóle miała swoje korzenie w dawnych zwyczajach słowiańskich, które służyły do tego, że tą zabawą przywoływano urodzaj ogólnie, bo to już jest wiosna.
A, okej. Mhm.
Tego dnia też pali się, co więcej, ciekawa rzecz, że tego dnia też palono stare śmiecie, jakieś gałęzie i te paleniska w ogóle nazywano żurem, tak?
Hmm.
Brano, podpalano miotły, z których robiono pochodnie.
Ciekawe.
No i co więcej, w starych kronikach, żeby było śmieszniej, żurem nazywano tą miotłę osmoloną, którą palono, bo z nią biegano i śpiewano między innymi żur palą, buchty chwalą, co krok to snop, nie? Tak to ogólnie było między innymi na Kurpiach, na Kujawach, Pomorzu, to jeszcze praktycznie na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W ogóle wypiekano takie wiosenno-postne ciasteczka i w ogóle wierzono, że każdy, kto zje takie wiosenno-postne ciasteczko, to nie będzie miał problemów z bólami krzyża. Oczywiście oprócz tych postów, które istniały ogólnie, to moi drodzy, istniał też jak najbardziej post leczniczy zawsze praktycznie i post był też terapią. Tak na marginesie to powiem, że warto jest, e, warto jest ogólnie wziąć i e,
Czasem pościć.
sobie strzelić taki pościg o chlebie i wodzie, bo to naprawdę, naprawdę pomaga. W ogóle
Wiesz co, powiem ci, że my, my z moją Lucyną y, stosujemy cały czas, y, tylko że piątek jest dla nas niewygodny, bo przychodzą goście, wiesz, to jest taki, taki czas weekendu, więc robimy to w poniedziałek, ale jeden dzień po prostu nie jemy i, i człowiek się lepiej czuje.
oczywiście w ogóle posty w dawnej Polsce były bardzo surowe, niezwykle surowe i co więcej, one były niezwykle pilnie przestrzegane.
Mhm.
To też jest bardzo ciekawa sprawa. Co jadano?
No właśnie.
Ciekawa rzecz, to powiem. Najśmieszniejszą rzeczą jest to, że jak był post w piątek i mówiono, że nie wolno jeść mięsa, ale w przepisach była kwestia, że można jeść wszystko, co ma łuski, no to szlachta polska jadała bobry, no nie?
Okej, okej.
Dlatego, że bobry na ogonach mają łuski, prawda?
No tak, i były rybą.
No.
<chuckles>
No więc skoro, skoro wiesz, skoro można zjeść wszystko, co ma łuski, no to bobra. Ale ogólnie na przykład jadano wydrę, przykładowo.
Hmm.
Wydra, też potrawki z wydry są bardzo ciekawe. Co, co najczęściej się je? Co jadano na post? Jeżeli chodzi o zupy, moi drodzy, no to królował żur, tak? Bo to jest jedna z najstarszych w ogóle polskich.
A w ogóle masz u siebie na kanale przepis na żur? Pokazujesz, jak robisz żur?
Nie wiem, czy żur, nie wiem, czy żur mam, mnie zainspirowałeś, jak coś to będę musiał zrobić, ale Musiałbym poszukać, czy, czy tam mam, nie?
No tak, tak, pole, polecam zrobić żur z mąki gryczanej. Y, On jest lekko kolorowy, taki czerwonawy, bo mąka gryka jest czerwona, ale jest bardzo zdrowy z mąki gryczanej.
No właśnie, to jest ta różnica między żurem, bo na Małopolsce i na Podlasiu, skąd pochodzi mój ojciec, to żur gotowano najczęściej z mąki owsianej, prawda?
Mhm.
Z owsa. Na Podlasiu i Lubelszczyźnie z mąki gryczanej, tak?
Tak, tak,
I nazywano go kwaszą albo kieślicą najczęściej. Co więcej, brano, jadano oczywiście żur ze śledziem. To jest podstawa, bo to co mówię, że śledź, śledź brał i w jednym z regionów Polski jest też takie symboliczne zakopywanie śledzia, prawda?
tak. To jest podstawa.
To gdzieś tam na kanale też o tym mówię, że przynoszą śledzia i go zakopują. Kiedy? Kiedy kończy się Wielki Post, prawda? Czyli po Wielkanocy, chyba w lany poniedziałek jest zakopywanie śledzia ogólnie, albo tak, tak.
Tego nie słyszałem.
I, i to chyba gdzieś na Wielkopolsce jest, czy gdzieś tam tradycyjne, się ze śledziem idzie.
Ale wiesz co, tutaj dodam od siebie dwa grosze, że powiem ci, że ja, ja pamiętam jeszcze jako dziecko, yy, siadaliśmy do stołu wszyscy, w szóstkę, bo jeszcze z nami mieszkała dzia- babcia i dziadek i takie danie jadło się wspólnie, czyli była jedna duża miska z ziemniak, z kartoflami, one parowały i nie były okraszone, bo to był post, one nie były okraszone, były tylko ziemniaki. I w tych y, ziemniakach leżały kawałki, pokrojone kawałki śledzia. One tam były na, na, na górze, a ty miałeś y, miskę z y, żurem i dobierałeś sobie tylko te ziemniaki do tego żuru. Żur był, tam nie było nic, tylko był żur, nic więcej. Żadnych boczków, żadnych cebuli, nic. Nic więcej. Y, I ja pamiętam, że to było bardzo fajne, bo czuło się wspólnotę, że jadło się razem.
Na pewno.
No.
Na pewno. Ja ci jeszcze więcej powiem, jeśli chodzi o zupy, to oprócz żuru jadało się w Wielkim Poście barszcz albo zupy rybne, prawda? Jeśli chodzi o zupy rybne, to najczęściej zupy rybne praktycznie przynieśli do Polski Żydzi, bo Żydzi jedzą yy, rybne zupy, bardzo dużo rybnych zup, ale właśnie, skoro wspomniałem o tej staropolskiej yy, kartoflance, ale postnej kartoflance, to yy, żeby nie być gołosłownym, wam powiem, jak się ją robi fantastycznie. Bierze się po prostu z pół kilo ziemniaków, ze dwadzieścia gram jakichś suszonych podgrzybków, dużą cebulę, z pięćdziesiąt gram suszonej śliwki, bez pestek, z pięćdziesiąt gram rodzynek, troszeczkę masła, troszeczkę mąki, kieliszek białego wina, troszeczkę wody i sól. No i co z tym robimy? Ano, moi drodzy, dzień wcześniej oczywiście bierzemy te, wkładamy we wrzątek te suszone grzyby i tak przez noc sobie trzymamy.
Mhm.
Z kolei Bierzemy, no znaczy może nie musimy całą noc trzymać, możemy tak na cztery godziny te grzyby wziąć, żeby się wywar z nich porządny zrobił. Z kolei do drugiej miseczki wkładamy rodzynki, zalewamy tym winem białym i one tam się spokojnie moczą, prawda? No i co robimy dalej? No bierzemy oczywiście również, wkładamy te suszone śliwki we wrzątek, żeby z nich się zrobił kolejny wywar. Obieramy ziemniaki, kroimy w kostkę, zalewamy tym wywarem z grzybów, gotujemy, dodajemy troszeczkę wody, żeby jeszcze więcej tego było oczywiście. Gotujemy tak ze dwadzieścia minut. Następnie na patelni obsmażamy sobie cebulkę, bo ją posiekamy drobno. No nie, więc ją sobie obsmażymy, zarumieniamy na maśle, posypujemy mąką, robimy w ten sposób taką zasmażkę ogólnie i do tego dolewamy wywar z tych suszonych śliwek, prawda? W związku z tym dodajemy wywar ze suszonych śliwek i zasmażkę dodajemy do naszej zupy z kartoflami i do tego dodajemy rodzynki z tym winem i to wszystko się gotuje elegancko. Dalej jeszcze jest fantastyczna kartoflanka postna, bo masz na słodko.
No ja już czuję smak, już czuję, ale ślinka mi leci.
Bo masz wędzone, bo masz wędzone śliwki, fajne, taki wigilijny trochę posmak jest.
Cebula daje smak, rodzynki
Cebula jest to fajne przegryzienie się smażonej cebuli ze śliwkami i z rodzynkami i z winem białym.
i grzyby.
I, i do tego jeszcze kartofle do tego wchodzą, więc jest to fantastyczna sprawa. Polecam, żeby coś takiego sobie zrobić. Jest to naprawdę niesamowita rzecz. Oprócz zup oczywiście co jadano? Moi drodzy, no jadano oczywiście kwestie związane z warzyw i z grzybów, bo to jest ciekawa sprawa, albo kwestie z jajek, tak? Więc te jajka były na różne sposoby robione. Jajecznic można było sobie, wiecie, narobić ile się tam chciało i jak się ogólnie e, chciało, prawda?
Mhm.
Więc wszystko, co jadano, jadano. E, ja na przykład wielkopostny pasztet robiłem swego czasu. Co jest ciekawe, to jest pasztet nie robiony z mięsa, tylko z warzyw.
Soczewica z warzyw.
Z soczewicy albo z warzyw. I to jest, a, albo z ryby.
Tak.
I to jest też całkowicie inny smak tego pasztetu wielkopostnego. Przepis na ten pasztet akurat mam na kanale gdzieś tam.
Tak a propos, powiem ci, że postna jajecznica na Śląsku, y, ja pamiętam to, to była jajecznica z soczewicą, z ugotowaną soczewicą.
Tak. W ogóle ryby z soczewicą bardzo dobrze smakują, jeżeli się to, to wszystko weźmie, też zrobi.
Tak.
Robiono potrawy z kasz, z mąki, unikano kwestii po prostu przede wszystkim mięsnych, to jest tego typu rzecz, natomiast tutaj chodziło o kwestię przede wszystkim z ryb. Na przykład wiem, że jeśli chodzi o moją żonę, to u niej na Wielki Piątek tradycyjnie robi się dorsza, prawda? Jest taki fajny przepis u mnie na kanale, też jest przepis, gdzie jest z serem, z winem, dorsz robiony, zapiekany.
Mhm.
No fantastyczna sprawa, tam dużo na ten temat znajdziecie. No ale mówię, nie chciałbym za dużo wam robić ogólnie apetytu w tych, w tych wszystkich rzeczach wielkopostnych.
No.
Myślę, że to jest taki fajny odcinek wprowadzający do Wielkiego Postu. Jak będziecie chcieli, to jeszcze możemy właśnie później zrobić odcinek dotyczący Wielkanocy, Triduum,
E, tak, Wielkanocy i, i tradycji wielkanocnych, ale też i jedzenia. Ja bym czekał na, na właśnie.
ale też i jedzenia wielkanocnego możemy bez problemu coś takiego, coś takiego zrobić, no nie? Także
Pięknie Ci dziękuję, Artur, za dzisiaj. Ja cieszę się, że znalazłeś czas, żeby tą audycję zrobić. Yy, Drodzy widzowie, jeśli tam macie swoje regionalne pomysły na post, no napiszcie do Artura albo do nas. Na pewno Artur to zbierze, bo to są takie ciekawostki, które ty zbierasz.
mhm.
Yy, No a wszystkim nam będzie przyjemniej, bo poznamy tradycje z waszych okolic. Artur, bardzo Ci dziękuję za dziś
Pozdrawiam serdecznie wszystkich, dzięki ogromne, Zygi.
i do następnego razu. Cześć.
Cześć, cześć.